Nadruki i hafty na odzieży. Chcesz logo firmowe, grafikę, zdjęcia? Przyjdź do nas. Tomat Timp. Usługi dla firm i osób prywatnych. Nysa Podzamcze. Telefon 666 818 199.
Jest niedziela, 5 czerwca, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na wiadomości regionalnej telewizji Opolskie. A w wiadomościach zobaczymy sesja nadzwyczajna w sprawie dekady.
Tam są na tyle doświadczeni ludzie w Radzie i myślę, że pan burmistrz i burmistrzowie są na tyle doświadczeni, przecież kierowali dużą instytucją, jaką był Urząd Pracy, więc myślę, że kwestia porozumienia i rozwiązania jest zawsze możliwa.
Ta analiza jest 100 razy bardziej profesjonalna i podparta jakimiś faktami i jakimś algorytmem niż analiza profesora Szuby, który sobie wyobraził potwora pod nazwą Galeria Dekada i Walczak i teraz do tego potwora chciał strzelać.
Sprawa wyjaśnienia opłat targowych dalej w zamrażalniku.
Kwiecień, no bo o kwietniu możemy, tak, bo ma jeszcze nie podliczone, to w kwietniu prawie 60 tysięcy złotych.
Sesja nadzwyczajna, zwołana w sprawie galerii handlowej, zamiast być dyskusją stron, stała się monologiem. Po tym jak radni opozycji zablokowali możliwość odniesienia się do prezentowanych przez prelegentów obaw związanych z planowaną budową galerii handlowej w Nysie inwestorowi.
Zwrócił się do mnie pan Aleksander Walczak, prezes spółki Dekada, z prośbą o zabranie głosu w dyskusji.
Dyskusja podczas sesji była jednostronna. Mimo że prezes spółki Dekada zgłosił wcześniej chęć zabrania głosu, radni, którzy zainicjowali rozmowę, nie zgodzili się na taki dialog. Oprócz samych radnych podczas sesji wypowiadali się były architekt miejski Bogusław Szuba, prawnik reprezentujący grupę mieszkańców ulicy Piastowskiej Arkadiusz Barut, przedstawiciel Nyskiej Regionalnej Izby Gospodarczej Sławomir Kadruk oraz posłowie Janusz Sanocki i Rajmund Miller. Prelegenci reprezentowali środowiska, które od lat są przeciwne budowie galerii handlowej w Nysie.
Jeżeli się przyjrzeć na to właśnie miejsce, to z analizy wynika, że na tym terenie znajduje się 8,6% drzew rosnących na plantach w całości.
Tam są na tyle doświadczeni ludzie w Radzie i myślę, że pan burmistrz i burmistrzowie są na tyle doświadczeni, przecież kierowali dużą instytucją, jaką był Urząd Pracy, więc myślę, że kwestia porozumienia i rozwiązania jest zawsze możliwa.
Decyzja o budowie takiego obiektu jest oczywiście też obciążona całą masą, o czym zresztą pan doktor Szuba, pan profesor Szuba zasygnalizował. Proszę Was o to, żeby po prostu, żebyście przeszli do historii jako ci, którzy podjęli dobrą decyzję.
Dopiero po oficjalnej części spotkania, które trwało 3,5 godziny, część radnych pozostała w sali, by posłuchać argumentów inwestora, który odniósł się do wypowiedzi przeciwników tej inwestycji. Prezes Walczak ubolewał nad tym, że w opracowaniu przedstawionym przez architekta Bogusława Szubę roiło się od błędów merytorycznych. Zaczęło się od 40-tonowych tirów, których nie używa się w transporcie artykułów odzieżowych, a to jest główny towar galerii handlowej.
Nie będzie żadnych tirów, bo to nie jest hipermarket, do którego towary się dowozi tirami. U nas sklep spożywczy będzie miał wielkość około 1000 metrów kwadratowych, no może 1500. I to jest sklep, do którego towary się dowozi zwykłym samochodem ciężarowym o ładowności do 10 ton. Tiry to jest około 40. Do zawodowego sklepu, do sieciowego sklepu spożywczego transport jest uregulowany, jest nie częściej niż raz dziennie i jest jednym samochodem. Jeżeli sklep ma w okolicach 1000-1500 metrów, wystarczą samochody, zwykłe samochody ciężarowe, normalne dwuosiowe ciężarówki.
Kolejne zastrzeżenia dotyczą koncepcji rozerwania centrum, do jakiego miałoby dojść według profesora po realizacji inwestycji. Profesor Szuba jest przeciwnikiem lokalizacji galerii przy ulicy Kolejowej, bo twierdzi, że jest za daleko od rynku.
I centrum tego miasta był zawsze rynek. Tutaj macie Państwo sukiennicę z wieżą ratuszową. Był główny szlak handlowy, w ten sposób wyszczególniony i nigdy nie było obiektu, który by rozrywał tą tkankę urbanistyczną i tworzył nowe centrum.
Jednak jest równocześnie zwolennikiem lokalizacji galerii na terenie FSD, mimo że jest znacznie dalej od rynku.
Sam obiekt dekady jako taki mógłby być realizowany na terenie po byłym FSD, bo tam jest miejsce nie na jedną, a na trzy dekady. Trudno sobie wyobrazić drugiego rynku na obrzeżach miasta. To znaczy, krótko mówiąc, dwa centra. To jest o jedno centrum za dużo.
Przedstawiciele inwestora podważali również metodologię opracowania Bogusława Szuby.
Wojciech Wroński, który był konsultantem pani burmistrz Barskiej i który zrobił opracowanie za tych czasów, kiedy pan Szuba był architektem miejskim, więc Szuba na pewno zna pana Wrońskiego, zrobił opracowanie co do wpływu obiektów właśnie galeryjnych na funkcjonowanie miasta. Zrobił to dla Zwycięstwa, dla stadionu i dla Paderewskiego. I on tam napisał, że najgorszą lokalizacją jest Zwycięstwa, że najlepiej, żeby to było jak najbliżej miasta. Taka analiza została zrobiona. Ona została zrobiona dość profesjonalnie w oparciu o doświadczenia konkretnych lokalizacji i proszę sobie poczytać konkretne, on tam pisze o 15 samochodach na przykład dostawczych i pisze o kilkuset samochodach osobowych, które tutaj wjadą. I nie wyciągnął tego z palca, tylko podpiera się jakimiś doświadczeniami z konkretnych obiektów, bo on jest analitykiem rynku. Natomiast pan Szuba powiedział o tirach, bo sobie tak wyobraził, że tiry wjeżdżają, i powiedział o zakorkowaniu ulic, bo sobie tak wyobraził. Ta analiza jest 100 razy bardziej profesjonalna i podparta jakimiś faktami i jakimś algorytmem niż analiza profesora Szuby, który sobie wyobraził potwora pod nazwą Galeria Dekada i Walczak i teraz do tego potwora chciał strzelać.
Dyskusyjny wydaje się także zarzut, że galeria wpłynie na obniżenie wartości mieszkań zlokalizowanych wokół niej. Przecież lokale w centrum kosztują więcej, więc jeśli centrum przeniesie się na ulicę Kolejową, ceny lokali tam powinny wzrosnąć. Jednak strona przeciwna twierdzi, że wybudowanie nowoczesnego obiektu w pobliżu spowoduje, że okolica stanie się mniej atrakcyjna.
Mówienie o tym, że powstanie galerii spowoduje upadek małych sklepów, mocno na wyrost. Małych sklepów w Nysie jest naprawdę bardzo mało. Śródmieście Nysy, proszę Państwa, to są lombardy, agencje nieruchomości, banki i ostatnio bardzo modne hotjacki, które są czynne od północy.
Podsumowując, dotychczasowi oponenci galerii podtrzymali swoje stanowisko i choć dyskusja trwa od 2007 roku, pozostają nadal nieprzekonani. Niemniej jednak od 2014 Rada Miejska się zmieniła i teraz jest w niej przewaga zwolenników tej inwestycji, którzy widzą w niej impuls do rozwoju miasta. Także burmistrz popiera budowę galerii przy Kolejowej, widząc w tym szansę na wzrost liczby miejsc pracy.
Kursy językowe, przedmaturalne i korepetycje. W Centrum Edukacyjnym Uniwersum oferujemy zajęcia indywidualnie i w grupach. Uczymy wszystkich przedmiotów maturalnych. Uniwersum. Wejdź na edu.nysa.pl.
Sprawa prawdopodobnie zaniżonych wpłat z tytułu opłaty targowej przez inkasenta firmy Unitrez z Opola w dalszym ciągu nierozwiązana. Urząd Miejski czeka na drugą odpowiedź ze strony firmy i mimo że upłynął już termin, jaki wyznaczył na to uzupełniające zapytanie magistrat, nie podjęto jeszcze decyzji, choć wielokrotnie publicznie burmistrz i jego zastępcy zapowiadali, że przekażą prawdopodobnie sprawę organom ścigania. Sprawa nabiera jednak coraz większych rumieńców, ponieważ wpływy z opłaty targowej za miesiąc kwiecień z płyty bocznej stadionu są jeszcze większe niż te, które podał burmistrz na swoim Facebooku 2 miesiące temu. Dzisiaj przychody to już 60 tysięcy złotych miesięcznie.
Kwiecień, no bo o kwietniu możemy, tak, bo maj jeszcze nie podliczone, to w kwietniu prawie 60 tysięcy złotych.
Rosnące kwoty potwierdzają wyliczenia handlowców, że pieniędzy z opłaty targowej powinno być znacznie więcej niż firma Unitrez odprowadzała do gminy.
40, 11 tysięcy. Znikło parę tysięcy. Ktoś wziął te tysiące, tak? Są ci sami ludzie, ci sami handlujący, a nagle zbieramy dużo więcej? Jak to się dzieje?
Gmina już ponad 2 miesiące temu zgłaszała gotowość oddania sprawy do prokuratury.
Na chwilę obecną oczekujemy na informację pisemną z firmy Unitrez, która pobierała w imieniu gminy opłatę targową. W zależności od złożonych wyjaśnień będziemy procedować dalej, nie wykluczając możliwości zgłoszenia tego faktu do prokuratury.
Jednak zamiast działać, tak jak to zapowiadała wielokrotnie ustami burmistrza i jego zastępców, w dalszym ciągu czeka, dając inkasentowi kolejne terminy wyjaśnień.
Pismo drugie, które wysłaliśmy do firmy Unitrez, dotarło do niej 19 maja. Odliczyliśmy rzeczywiście termin. Ten termin już minął w zeszłą środę, ale zakładamy, że długi weekend mógł czasami spowolnić pocztę. Dzisiaj na dzienniku podawczym odpowiedzi nie było. Poczekamy do końca dnia. Jeżeli tego pisma nie będzie, to jutro zaczniemy przygotowywać informacje o możliwości popełnienia przestępstwa.
Prezes Wyczałkowski nie wierzy, że prokuratura byłaby w stanie wykazać, że na ulicy Racławickiej w roku ubiegłym powinny być takie same lub wyższe dochody z opłaty targowej jak teraz na płycie bocznej.
Będzie trudno udowodnić, że źle zbierali, bo jakie dowody na to? No, zawsze można powiedzieć, że tam było mniej ludzi, co wszyscy wiemy, że tak nie do końca było. No.
Burmistrz Rymarz jednak nie podziela tej opinii i twierdzi, że jest to do udowodnienia.
Ja nie uważam, że w ten sposób tą sprawę można tak załatwić. Zresztą postanowienie w tym zakresie nie my będziemy wydawać, a organ prowadzący sprawę.
Wracając do sprawy samego targu na stadionie, zaskoczenie budzi fakt, że od 2 tygodni znowu można handlować na alejkach. Rozszerzenie handlu przyczyni się do zwiększenia ilości kupców i wpływów z opłaty targowej.
Nie, To nie jest tak. Pomysł na Transbudzie się chyba urodził trochę później, natomiast tutaj mieliśmy problem, ponieważ ci, ja to jeszcze raz będę mówił, te szpery nie chcieli się mieszać z tymi, którzy targują tymi pozostałymi rzeczami i próbowaliśmy to zrobić. Nawet jak dobrze wiecie, doszło do jakiejś tam bójki w związku z tym, żeby nie stwarzać jakiegoś konfliktu, poprosiłem burmistrza, żeby wyraził zgodę na to, żeby po lewej stronie były starocie, a po prawej ci wszyscy pozostali.
Jeszcze niedawno gmina upierała się, że trzeba oczyścić alejki i handel może odbywać się wyłącznie na płycie bocznej. Doszło z tego tytułu do konfliktów i bójek o miejsca. Po otworzeniu targu na Transbudzie gmina jednak zmieniła swoje stanowisko o 180 stopni i teraz już można tam handlować. Prezes Wyczałkowski twierdzi jednak, że zmiana tej strategii nie ma nic wspólnego z nową inicjatywą.
Finans poleca Nysę.
A w wiadomościach jeszcze przed nami. Kto jest najpiękniejszą studentką PWSZ w Nysie?
Wyśmienicie. <laughs> Super, nie mogę uwierzyć.
Teatr z gimnazjum numer 1 zrobił furorę w NDK.
Myślę, że to tak, zależy od człowieka, że my po prostu jesteśmy już tutaj obeznani trochę, bo już kilka tych występów mieliśmy, ale też duży wpływ mają reżyserzy, bo czujemy się przy nich tak naturalnie, nie stresujemy się, że na scenie przenosimy dokładnie to samo.
Marcin Bors zagrał w Papu.
Ja chciałem tylko grać na gitarze. To był jakby mój, wiesz, główny plan. Żeby prześcignąć Franka Zappę, co jest nierealne, ale ja lubię nierealne, wiesz, wyzwania. Po czym nagle się okazało, że przez przypadek zupełnie wylądowałem w studiu nagrań. Potem to studio stało się moje i tak naprawdę to, wiesz, ja nie mam studia nagrań, tylko takie miejsce, gdzie się spotyka bardzo wiele osób.
W piątek 3 czerwca podczas gali finałowej wybrano najpiękniejszą studentkę Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie. Wyboru dokonali niezależni jurorzy wśród 12 kandydatek, a było to niełatwe zadanie.
Bardzo trudno się obradowało, wszystkie kandydatki były piękne, wyniki były tak naprawdę zbliżone, prawie że mieliśmy ex aequo pierwsze miejsce, ale jednak wygrała najlepsza, wygrała najpiękniejsza, najmądrzejsza.
Wśród jurorów znajdowały się również panie, czyli grupa największych teoretyków w dziedzinie urody.
No właśnie, to było najważniejsze, te kobiety były u nas najważniejsze w tym jury. Mieliśmy te kobiety jeszcze z Instytutu Kosmetologii, to tym bardziej jeszcze podwyższało poziom tych zawodów, zwracało uwagę na makijaż, na wszelkie elementy stroju. One tak naprawdę Opieraliśmy się na ich opinii, ale oczywiście każdy wybierał sam. Każdy miał własną faworytkę, każdy sam oceniał.
Jednym z jurorów była Natalia Szałagan, tegoroczna Miss Opolszczyzny, która namawia wszystkie dziewczyny, aby próbowały walczyć o tytuł Miss w konkursach piękności.
Cieszę się, że zostałam wybrana jako Miss Opolszczyzny. To jest na pewno największy dla mnie sukces w życiu, jaki osiągnęłam do tej pory.
Miss PWSZ w Nysie w roku 2016 została Marta Strzelec.
Wielkie brawa!
Ostatecznie za najpiękniejszą i najmądrzejszą kobietę nyskiej uczelni uznano Martę Strzelec, studentkę pierwszego roku Wydziału Kosmetologii. Jak się czuje studencka miska?
Wyśmienicie. Super, nie mogę uwierzyć.
Wraz z tytułem Miss Marta otrzymała nagrodę w wysokości 1000 złotych. Jak zamierza wydać te pieniądze?
Za kilka dni obchodzę urodziny, także zrobię fajną imprezę.
Czyli zabawa się nie kończy, a na razie najpiękniejsza studentka serdecznie pozdrawia widzów RTO, zaprzyjaźnionych mediów i nie tylko.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Nysa, przede wszystkim moje kochane przyjaciółki, które namówiły mnie do wzięcia udziału w tym konkursie.
My również przyłączamy się do pozdrowień i jeszcze raz serdecznie gratulujemy Miss PWSZ 2016.
Moc korzyści Forda. Nowy Ford Focus w ofercie Ford Multi Opcje od 483 zł miesięcznie.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego 17. Telefon 77 409 12 50 www.bustan.pl.
Z okazji Dnia Dziecka nigdy nie brakuje atrakcji. Trudno wyliczyć wszystko, co zostało zaplanowane, aby ten dzień stał się wyjątkowy dla najmłodszych mieszkańców miasta. Szkolny Teatr Fata Morgana, działający przy gimnazjum nr 1, przygotował spektakl pod nazwą Baśń o rycerzu bez konia.
I ty jesteś z tych najbardziej krwiożerczych?
<laughs> Ma się rozumieć, potrafię wyssać 50 litrów krwi naraz. I to przez słomkę.
Scenariusz został opracowany na podstawie tekstu Marty Guśniowskiej, współczesnej dramatopisarki, co nie oznacza, że nie było miejsca na aktorską improwizację.
Tego my nawet nie wiemy, na ile dzieci improwizowały, bo my nie mamy przed sobą tekstu. One improwizują, właśnie to o to chodzi, że mają taką umiejętność. Jeżeli zapomną tekst, to potrafią jakoś wstrzelić się i od siebie coś dodać.
Siedzę sobie tu i czekam, aż uwolni.
Swoboda sceniczna stanowiła chyba główną cechę gry młodych aktorów z gimnazjum. Wczuwanie się w rolę wciąga młodzież do zabawy, gdzie zaciera się granica między światem realnym a fantastycznym.
Trzeba sobie wyobrazić, że to jest taka sytuacja z życia i na przykład przed wejściem na scenę myśli sobie człowiek, no co ja bym zrobił, jakbym zobaczył takiego czarodzieja? I sobie mówimy taki dialog mniej więcej w głowie i jak się wychodzi, to próbuje się wyobrazić, że to jest codzienne życie, że my nie gramy przed tam kilkoma dziećmi czy kilkunastoma, tylko właśnie, że to jest tak jak w codziennym życiu, a w codziennym życiu zachowujemy się w większości przypadków naturalnie.
Dlatego też rycerz musi wczuć się w sytuację ambitnego młodzieńca, który marzy o sławie i zwycięstwach. No a koń również musi wewnętrznie przeżyć niedolę dzielnego, aczkolwiek samotnego rumaka.
Jest smutno, nostalgicznie, ale jednak jest w sercu nadzieja, że kiedyś się go odnajdzie, bo wszystkie bajki muszą się dobrze skończyć.
Chociaż gra młodych aktorów wydaje się być niewymuszona i bardzo naturalna, jest wynikiem zdobytych doświadczeń oraz prób parateatralnych prowadzonych pod okiem zaangażowanych w pracę z młodzieżą reżyserek.
Myślę, że to tak, zależy od człowieka, że my po prostu jesteśmy już tutaj obeznani trochę, bo już kilka tych występów mieliśmy, ale też duży wpływ mają reżyserzy, bo czujemy się przy nich tak naturalnie, nie stresujemy się, że na scenie przenosimy dokładnie to samo.
Aktorzy, jak i reżyserki podkreślają wspaniałą atmosferę współpracy w zespole.
Rewelacyjnie się pracuje, bo to jest właśnie taka młodzież, to co pan powiedział przed chwileczką, bardzo utalentowana, bardzo energetyczna, bardzo chcąca cokolwiek zrobić. Także nam pozostało tylko reżyserować, a dzieci dopełniają resztę.
Nie ma także problemu z obsadą ról aktorskich. Każdy z aktorów ma bowiem wyrobione amplua.
Na początku już reżyserki, jak już nas bardzo dobrze znają z poprzednich lat, to już wiedzą, do jakich ról się nadajemy. I to było tak, że kazali nam po prostu przeczytać te teksty, przeczytaliśmy, powiedzieli, że idealnie dopasowane role. Tak to wyglądało.
Członkami zespołu teatralnego Fata Morgana są uczniowie gimnazjum nr 1 w Nysie. A to oznacza, że skład aktorski ulega ciągłym zmianom. Ale ukończenie szkoły nie oznacza, że przygoda z teatrem zostaje zakończona.
Że ja jestem w drugiej klasie liceum, wciąż tutaj gram, więc nie musicie się martwić, że wyjdziecie z gimnazjum i nie będziecie mogli już tu grać. Ja nie opuszczę tego teatru! <laughs> Żeby mnie pan pożarł! Tak w całości!
Zarówno nauczyciele, jak i aktorzy przeżywają każdy spektakl. Ciekawe kostiumy, piękna scenografia, no i wspaniałe kreacje aktorskie wymagają dużego zaangażowania w różnych dziedzinach. Wspólna praca daje wiele możliwości rozwoju własnych pasji.
Jesteśmy zaangażowani właśnie w mnóstwo przedsięwzięć, akademii. Jesteśmy też w Odysei Umysłu, która jest takim właśnie teatralnym projektem troszeczkę. To jest, że sami tworzymy spektakl, taki konkurs twórczego rozwiązywania problemu. I właśnie myślę, że to zostaje jakby po lekcjach, też nie jesteśmy tacy normalni, troszeczkę jesteśmy <laughs> zakręceni, więc angażujemy się we wszystko, co możliwe.
Jako że spektakl odbył się w Dniu Dziecka, zapytaliśmy, jakie pragnienia w tym dniu ma młodzież. Co jest ważniejsze, prezenty czy zbliżające się wakacje?
Ja tak naprawdę teraz oczekuję na wakacje, bo jeszcze mogę spędzić czas ze znajomymi, tak odpocząć przed kolejnym rokiem, nabrać sił i wrócić w przyszłym roku ze zdwojoną siłą.
W ostatnich tygodniach tawerna Papu stała się weekendowym centrum kultury, przyciągając klientów koncertami ciekawych wykonawców. Jednym z nich jest pochodzący z Nysy, znany w Polsce multiinstrumentalista i producent muzyczny Marcin Bors. Karierę muzyczną Marcin zaczął od nauki gry na gitarze i bardzo ambitnych planów.
Ja chciałem tylko grać na gitarze, bo to był jakby mój, wiesz, główny plan, żeby prześcignąć Franka Zappę, co jest nierealne, ale ja lubię nierealne, wiesz, wyzwania. Po czym nagle się okazało, że przez przypadek zupełnie wylądowałem w studiu nagrań, potem to studio stało się moje i tak naprawdę to, wiesz, ja nie mam studia nagrań, tylko takie miejsce, gdzie się spotyka bardzo wiele osób z różnych proweniencji i czasami dochodzi do czegoś nadzwyczajnego i to jest w pewnym sensie jakiś tam mój dom.
Jak mówi sam artysta, gitara jako instrument to jest przebyta droga. Natomiast tworzenie muzyki to ocean wiedzy, który nie ma końca.
Wiem, że w tym będę do końca życia, że nie ma szans, żebym zmienił zawód albo żeby przestał mnie kręcić. No, to jest zbyt dużo informacji tak naprawdę, wiesz, z każdego poziomu. Technicznego, muzycznego, brzmieniowego, artystycznego, psychologicznego, socjotechnicznego, finansowego, <laughs> no wszystkiego, każdego.
Marcin twierdzi, że w jego zawodzie podstawowym wymogiem jest ogromny szacunek do artysty.
Ale niesamowite jest to, że tak naprawdę oni sami do mnie przychodzą, nie znając mnie, rozumiesz? I moje zadanie polega na tym, żeby każdy artysta czuł się bezpiecznie. Nie zawsze to się udaje, z przyczyn takich, że wiesz, ja też bywam łobuzem, ale przede wszystkim, żeby się czuł bezpiecznie i żebym był w stanie wyciągnąć z niego to, o co mu chodzi, nie? I rzeczywiście to jest niewiarygodne, ale ci ludzie mi ufają.
Obecnie Marcin wraz z wieloletnim przyjacielem Rafałem Dolińskim pracuje nad nowym materiałem muzycznym. Jak sam mówi, te piosenki mają w sobie coś niezwykłego.
Planów jest coraz więcej. W tym zawodzie pracuje się każdego dnia, w każdym wymiarze czasowym. Odpoczywać nie ma kiedy, bowiem nawet na wakacjach czekają tony zajęć. Czy o to chodzi w życiu? Czy na tym to polega?
Na to pytanie ci nie potrafię odpowiedzieć, bo czasami czuję się bankrutem życiowym, więc jakby, <laughs> wiesz, nie, proszę nie traktować tego jako rady, to jest, wiesz, ja jestem kamikadze.
Wysoka poprzeczka, sukcesy, ale nie tylko.
3, może 4 razy w życiu się wywaliłem, dosyć spektakularnie, a ja niestety, wiesz, nie to, że porażki, ale takie momenty, kiedy czuję się bezradny, to są dla mnie najtrudniejsze momenty w życiu. Bezradność jest dla mnie paraliżująca, rozumiesz? I dosyć mocno się na tych, wiesz, w tych momentach spiąłem i tak dalej i bardziej idę, po prostu od pewnego momentu już tylko wierzę w intuicję, bo ona mnie nigdy nie zawiodła. Za każdym razem, kiedy chciałem z nią walczyć i czuć się mądrzejszy od niej, zawsze przegrywałem, więc
To jak to w końcu jest? Warto czy też nie?
nie namawiam, ale namawiam.
Każdy decyduje sam za siebie. Per aspera ad astra, czyli przez ciernie do gwiazd.
Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world. Keep on rocking in the free world.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie zapraszam już w najbliższy czwartek. Do zobaczenia.